Cześć, witajcie, z tej strony Cronox. A to jest wyspa survivalowa, którą sam zrobiłem. A więc zaczynamy. Oto zasady. Zrób farmę kakaowca. Zdobądź 2 staki arbuza. Zbuduj dwupiętrowy dom. Zrób farmę pszenicy. Zrób 10 dyniowych latarni. Zrób las, przynajmniej 5 drzew. Zrób generator cobblestone'a. Zrób hodowlę świń, owiec i krów. Zdobądź 20 wełny, 10 skór i zrób zbroję. Dobrze się baw. Dobra. No to zaczynamy. Pierwsze zetniemy tą trawę na nasiona. Te kwiatki też. No 3 nasiona. Tak, dobrze, 4. To bardzo dobrze. To jest nasza skrzynia. Bierzemy trochę ziemi i z tej strony zbudujemy generator cobblestone'a, żebyśmy mieli to już za sobą i żebyśmy mieli dużo cobblestone'a. Dobra. Jeśli dodamy tu, spłynie tak. No. Teraz powinno być dobrze. Może jeszcze, może o tak, o. Damy tu tak samo. Że tam jeszcze jest z tyłu, tak? A tu nie ma. To będzie trochę niesymetrycznie. No ale dobra, trudno. Nie wiem, czy w ogóle da się to zrobić, żeby było symetrycznie. To może tu bardziej przesuniemy, żeby ten blok był tu. Dobra. No tak, o. Tu na 3, to nie powinno nic być źle. Dobra. I tutaj o, zalepiamy. Teraz po wiaderko lawy i wody. Dobra. Tak. No. No jest. O nie. Dobra. Tu też. I tu. Jaki fail.
Oj tam, oj tam. Już tak ziemi poszedł? Dobra. Tu jeszcze damy tak i mamy generator. <laughs> Dobra. No to też jest tak latająco. I tak. Skorzystamy z tego żelaza. Weźmiemy 3 na kilof i zetniemy to drzewo. Dobra, 7 drzewa. Zamieniamy je na deski. Robimy patyki i crafting. Dobra. Crafting położymy tu. Zrobimy z tego żelaza kilof żelazny. I zalepimy oto za chwilę. Tylko pierwsze to usuniemy. Wow. Melon i dynia. No nie, znowu. Jest. Udało się. Dobra, czyli już możemy zrobić hodowlę arbuzów i dyń. Ale najpierw tutaj naprawimy te straty. Co jest?
Już wiem, zalepię to koblem i nie będzie problemów. No. Już mam nadzieję, że będzie z tym spokój. Tylko tutaj spróbuję przynajmniej to naprawić. Dobra. Dobra. <clears throat> Robię cięcie, spotkamy się, jak ja już to wszystko naprawię. A więc dobra, jestem. Już to naprawiłem. Trochę kilofa zżarło. Mamy tutaj już naprawione. Dobra, sadzimy sadzonkę. Bierzemy ze skrzyni mąkę. Jedną. Dobra, i jakieś tam drzewo nam wyrosło. A, tam mam crafting. Zrobię sobie kamienną siekierę i zbroję, ale tą zbroję będę zakładać tylko tak, jak będę musiał z kimś walczyć.
Budki. Hełmik. Dobra, to na razie założymy? Nie, może nie. Się boję o tą zbroję. Poziom trudności. Gdzie to się, o tutaj się ustawiało, no to na łatwy niech będzie. I pokopiemy trochę tego. No ale dobra. Teraz to, co zaliczyliśmy, zetnę. Włożyć do ekwipunku. Dobra, nasiona arbuza mamy. Dynie nakowe nie. Nasiona dyni też mamy. I teraz zrobimy farmę kakaowca. Na razie nie. No to dobra, zrobimy farmę dyni, żeby zrobić te lampy. Jeszcze mamy trochę bruku, no to na piecyk. Postawimy ten piecyk i porąbiemy, żeby zrobić pochodnie. Ale mało. Dobra. Tak o. Mamy trochę światła. No dobra, pyk. I zrobimy z tego 4 pochodnie. I oświetlimy tu. Tu jest lawa, to. No i tu. I więcej nam nie trzeba niby. Dobra. Włożymy to właśnie do naszej skrzyni, tą zbroję. Jakbym zginął, to będzie źle. Ciacha. Ciacho zjemy. Dobra. I teraz zaczniemy robić farmę.
Tylko nie wiem czego dokładnie zrobić pierwsze. No to zróbmy może melonów. Czyli to będzie... Aha, jeszcze trochę. Jeszcze wezmę jednego arbuza, zrobię z niego nasiona. Dobra, i może, żeby szybciej... O, jeszcze sadzonki i żeby szybciej rosły, wezmę mączką ja. Popryskam. Dobra. Nie, może zasadzę nasiona tutaj o gdzieś. Tu. No. I tutaj. To te dwa będą tu i tak o będzie, czyli dobrze. No to farmę pszenicy też możemy zepsuć, chociaż jeszcze i tak będę ją rozbudowywać. Dyniowych latarni nie jeszcze. Zbuduj dwupiętrowy dom, zdobądź dwa staki arbuza. Zrób farmę kakaowca. Kakaowca zrobimy teraz jeszcze. I będziemy kończyć nasz odcinek. To tutaj położymy mączkę, odłożyliśmy. Dobra, bierzemy mączkę. Uwaga, eksperyment, dobra. I skoro mamy jedną nasionko kakaowca, zasadzimy je na drzewie tutaj. Dobra. Niech tutaj sobie będzie. No i tak już będziemy kończyć nasz odcinek z siekierą. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i widzami zostawajcie. Cześć!